Cześć, tu Krystian z Chemia na 100%, a oto zadanie dnia. Oblicz pH roztworu kwasu HCl o stężeniu 0,05 mol na decymetr sześcienny. Oblicz pH roztworu kwasu octowego o stężeniu 0,05 mol na decymetr sześcienny i stopniu dysocjacji 4%. Oblicz pH roztworu kwasu HF o stężeniu 1 mol na decymetr sześcienny. Mamy tutaj obliczyć trzy wartości pH dla trzech różnych kwasów o podanych parametrach. Czyli pierwszy to kwas solny, czyli kwas mocny. Następnie kwas octowy, zaliczany do kwasów słabych. I ostatni to kwas HF, również zaliczany do kwasów słabych. Zacznę od obliczenia pH kwasu HCl. Jest to kwas mocny. Zapisuję jego dysocjację. Zachodzi ona w 100%, czyli wszystkie cząsteczki ulegają rozpadowi na kationy H+ i aniony Cl-. W związku z tym stężenie ogólne, czyli stężenie kwasu, jest równe stężeniu zdysocjowanych cząsteczek i jest równe stężeniu jonów H+. W związku z tym to wszystko ma stężenie 0,05 mol na decymetr sześcienny. No i mogę już obliczyć pH, czyli pH to jest ujemny logarytm ze stężenia jonów H+, czyli korzystając z kalkulatora albo z tablic, ponieważ tablice maturalne czy też w wielu książkach zawierają właśnie logarytm, odczytuję tą wartość z dokładnością do jednego miejsca po przecinku. Tutaj możemy zrobić 1,3 i obliczone. Jest to bardzo szybkie zadanie. No i drugi kwas, który musimy obliczyć, to kwas octowy. Tutaj oczywiście już nie możemy założyć, że stężenie ogólne jest równe stężeniu zdysocjowanych, ale zapiszemy sobie również dysocjację.
Czyli C0 nie jest równe CZ. Jak w takim razie obliczyć CZ? Ze wzoru na alfę, czyli alfa równa się C zdysocjowane przez C ogólne razy 100%. Ten wzór przekształcam do wzoru CZ równa się alfa razy C0 przez 100%. No i podstawiam. Alfa wynosi 4% razy 5 setnych mol na decymetr sześcienny przez 100%. Obliczam na kalkulatorze 4 razy 5 setnych przez 100 i otrzymuję CZ równa się 0,002 mol na decymetr sześcienny, czyli zdysocjowała taka ilość cząsteczek. Z każdej cząsteczki powstaje 1 H+, a więc jest to równe stężeniu jonów H+. Mogę obliczyć pH, czyli pH to jest minus logarytm z tej wartości. No i na kalkulatorze albo w tablicach odszukuję tą wartość, otrzymuję 2,7 z dokładnością do jednego miejsca. No i trzecia część, czyli kwas HF, również słaby kwas. Zaczynam od zapisania dysocjacji. Strzałki w dwie strony, bo jest to kwas słaby. Tutaj również woda nad strzałką jeszcze. H plus plus F minus. No i ponownie C ogólne absolutnie nie jest równe C zdysocjowane, czyli nie możemy w ten sposób tego założyć, bo kwas dysocjuje dosyć słabo. Moglibyśmy to zrobić tak jak w poprzedniej części, natomiast nie mamy alfy, a więc nie możemy sobie obliczyć z tego prostego wzoru na alfę, bo tej alfy nie mamy. Ale możemy tą alfę wyznaczyć. Zaczynamy od tego, że w tablicach w książce czy też na maturze odszukujemy K, czyli stałą dysocjacji tego kwasu, oznaczana z indeksem A, dlatego że jest to stała kwasowa, 6,3 razy 10 do minus czwartej. No i korzystając z prawa rozcieńczeń Ostwalda, które wyjaśniałem w jednym z poprzednich części, z poprzednich filmików, obliczam tą alfę. Żeby wiedzieć, z którego wzoru skorzystać, czy będzie to wzór uproszczony, czy pełny, muszę sprawdzić stosunek C do K.
Czyli 1 przez 6,3 razy 10 do minus czwartej. Sprawdzam, jaka to jest wartość. Dzielę na kalkulatorze, otrzymuję 1587, czyli jest to większe od 400 i taki zapis pozostawię, a więc mogę stosować wzór uproszczony, który, przypomnę, brzmi K równa się C0 razy alfa do kwadratu. Z tego wzoru obliczę alfę, czyli przekształcam ten wzór na alfę, czyli alfa to jest K przez C0 pod pierwiastkiem. Podstawiam, obliczam pierwiastek, czyli pierwiastek z 6,3 wynosi 2,5, a pierwiastek z 10 do minus 4 to już bez kalkulatora 10 do minus drugiej, czyli potęgę dzielimy po prostu przez 2. I otrzymuję alfę. Pamiętam o tym, że alfa tutaj nie jest w procentach, bo alfa, która wychodzi z prawa rozcieńczeń Ostwalda, jest po prostu jakąś wartością bez procentów. Czyli zamieniam tą alfę na procenty, czyli to jest 2,5%. I teraz mogę tą alfę użyć w dalszych obliczeniach, tak jak w poprzednim zadaniu. Czyli CZ równa się alfa razy C0 przez 100%. To jest ten wzór, który używałem tutaj. Podstawiam 2,5% razy stężenie jest 1 mol na decymetr sześcienny przez 100%. Czyli CZ jest równe na kalkulatorze mnożę 2,5 razy 1 przez 100, otrzymuję 0,025 mol na decymetr sześcienny i jest to ilość cząsteczek zdysocjowanych, stężenie cząsteczek zdysocjowanych, a widać, że z jednego kwasu powstaje 1H+, czyli jest to równe stężeniu jonów H+. A więc mogę obliczyć pH. pH to jest ujemny logarytm z tej wartości. No i na kalkulatorze albo z tablic odczytuję z dokładnością do jednego miejsca po przecinku. pH tego roztworu wynosi 1,6. Obliczyłem w tym zadaniu pH trzech kwasów. Pierwsza część była najprostsza, dlatego że był to kwas mocny.
Drugi kwas był słaby, ale miałem podaną alfę, więc szybko doszedłem do rozwiązania. A w trzecim przypadku był to kwas słaby, ale nie było alfy, a więc alfę trzeba było sobie najpierw obliczyć. I to są takie trzy typy zadań na obliczanie pH kwasów. Od najłatwiejszego, najszybszego, gdzie wystarczy tylko zauważyć, że CZ równa się C0 i obliczyć pH, po troszeczkę trudniejszy, gdzie należy skorzystać ze wzoru na alfę, aż do najtrudniejszego, gdzie należy skorzystać z prawa rozcieńczeń Ostwalda. Można tutaj zauważyć, że praktycznie każde kolejne zadanie zawiera w sobie poprzednie, dlatego też celowo trochę tak napisałem na kartce te zadania, czyli ten etap, gdzie zapisujemy, jakie jest stężenie jonów H+, jakie jest pH, występuje w każdym zadaniu. On jest w tym zadaniu, w tym zadaniu i w tym zadaniu. To jest ostatni etap, najprostszy i tylko ten jeden etap składa się na pierwszy typ zadań. Jeżeli mamy alfę, to dochodzi nam jeszcze obliczenie CZ ze wzoru na alfę i ten typ występuje tylko w tym drugim zadaniu, ale występuje też w tym trzecim, kiedy już tą alfę z prawa rozcieńczeń Ostwalda mam. Czyli ten krok powtarza się i tu, i tu. Natomiast w najtrudniejszym typie zadań, najdłuższym, pojawia się jeszcze etap wyznaczania alfy, czyli stosunek C do K, a następnie wzór na alfę. Czyli można tutaj wyróżnić trzy etapy, ja je zaznaczę. Czyli tutaj mam etap tylko jeden, tutaj jest etap pierwszy i drugi. Tu jest tylko jeden. A tutaj mam etap pierwszy, gdzie obliczam alfę. Potem etap drugi, gdzie obliczam CZ. I potem etap trzeci, gdzie obliczam pH. Czyli to zadanie składa się z trzech etapów. I każdy kolejny typ zawiera poprzednie etapy. A więc mamy tutaj taką kaskadę i jest pewna powtarzalność w wyznaczaniu pH tych kwasów. Dodatkowo widać jeszcze na podstawie pierwszego i drugiego, tutaj jeszcze jeden wniosek z tych zadań, że jeżeli tutaj mamy kwas mocny o stężeniu 0,05, a tutaj mamy kwas słaby o stężeniu 0,05, to pH tego kwasu słabego jest oczywiście wyższe, ponieważ nie wszystkie cząsteczki dysocjują. Także jest to kolejny też wniosek wynikający tutaj z tego, że obliczyłem trzy kwasy w jednym zadaniu. Dla treningu rozwiąż to zadanie jeszcze raz samodzielnie. Powodzenia w przygotowaniach do matury i sprawdzianów z chemii.